Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii.
arhn.eu.
Ostatnimi czasy Nintendo Switch nie miało zbyt dużo szczęścia do portów, od przeciętnego Mortal Kombat 11 po niemal niegrywalne Mutant Year Zero czy Bloodstained. Polityka portowania po linii najmniejszego oporu, bo ludzie i tak kupią, zaczyna powoli doprowadzać mnie do wściekłości. Z przerażeniem więc zareagowałem na wiadomość, że na konsolę Nintendo trafić ma Zaginięcie Ethana Cartera, jedna z najpiękniejszych gier wideo tej generacji. I możemy sobie dyskutować, czy swoje dobre oceny zawdzięcza świetnej historii, czy niecodziennemu podejściu do gatunku symulatorów spacerowania, ale prawda jest taka, że w pamięci utkwił grającym właśnie z uwagi na swoją oprawę graficzną. Bez tego elementu granie w Ethana ma moim zdaniem tyle sensu, co chodzenie po galerii sztuki w opasce na oczach.
Red Creek Valley. Zwykłe, spokojne miejsce. Życie nauczyło mnie dwóch rzeczy. Tak naprawdę nigdzie nie jest spokojnie i żadne miejsce nie jest zwykłe.
Ale co się okazuje? Da się! Przy odrobinie chęci i talentu można przenieść atrakcyjną wizualnie grę z dużo mocniejszego sprzętu na sprzęt słabszy, bez kompromisu artystycznego. Zaginięcie Ethana Cartera na Switchu jest fenomenalne i powinno wyjść w pudełku, żebym mógł nim tłuc po łbach kretynów, którzy masakrują portowanie innych, często mniej wymagających gier. Nie będę się rozwodził nad samym tytułem, zainteresowanych odsyłam do naszej recenzji wersji pecetowej, ale chętnie porozpływam się nad tym, jak schludnie przeniesiono Aarona Cartera z Backstreet Boys na kieszonsolkę. Pierwsze, co zaplusowało, to pełna polska wersja językowa. To nadal nie jest standard na Switchu, więc świetnie, że jest zarówno rodzima ścieżka dźwiękowa, jak i napisy w paru językach do konfiguracji w opcjach. Drugie to coś, co pomijane jest w portach zdecydowanie zbyt często. Odpowiednie skalowanie interfejsu. Fonty w grze są duże i czytelne, a ponieważ renderowane są w odpowiednio dużej rozdzielczości, nie są rozmyte, pozostając ostrymi na ekranie. Zbyt wiele gier robi to źle, żeby nie pochwalić astronautów i Spin Software za ogarnięcie tego aspektu. Trzecie to oczywiście oprawa audiowizualna. Okej, przyznaję, w trybie przenośnym gra wygląda nie nadzwyczajnie. Rozdzielczość jest stosunkowo niska i wydaje się dynamicznie skalować w zależności od obciążenia urządzenia, choć mogę się w tej kwestii mylić. Biorąc pod uwagę ograniczoną moc Switcha w trybie przenośnym i walory wizualne, i tak jest nieźle. W doku natomiast Ethan prezentuje się bardzo dobrze jak na warunki ekosystemu Nintendo. Gra nie żabkuje, za wyjątkiem ułamkosekundowych spadków w momencie zapisu postępu i gdzie to tylko możliwe, bardzo ładnie emuluje oryginalne wizualia. Najważniejsze elementy budujące nastrój są na swoim miejscu, gęste poszycie lasu, tańczące na wietrze liście drzew, promienie słoneczne przebijające się przez korony i zapierające dech w piersi widoki odległej panoramy.
To wszystko jakimś cudem w stabilnych 30 FPS-ach, które jakby jeszcze na złość konkurencji można odblokować w opcjach, dzięki czemu gra zyskuje w większości scen jeszcze parę klatek, trzymając się tak między 30 a nawet 50. Jakim cudem inne studia mają problem z utrzymaniem 30, a ich gry wyglądają na tym samym silniku tak? W każdym razie olbrzymie gratulacje dla The Astronauts i Spin Software za przypomnienie mi, jak może wyglądać dobry port wymagającej gry na tę platformę. Polecam, jeśli gatunek przygodówek spacerowanych z elementami gry logicznej jest w waszym guście.